Mam na imię Hanna i jeśli o mnie chodzi, moje życie jest dość standardowe. Mam przyzwoitą pracę, męża Marka, który jest moją opoką od czasów college'u, i dwójkę dzieci, które są typową mieszanką słodyczy i kłopotów. Ale jeśli jest jedna rzecz, której się nauczyłam, to to, że normalność jest kruchą rzeczą, zwłaszcza z bratem takim jak Alex. Alex jest osiem lat młodszy ode mnie i jest typem faceta, który nigdy tak naprawdę nie dorósł. Zmienia pracę, dziewczyny, zmienia je jak kanały w telewizji. I tak, ma w zwyczaju zaczepiać mnie lub mamę, gdy tylko jego portfel czuje się zbyt lekki, czyli zawsze. Byliśmy więc u mamy na naszym zwykłym niedzielnym obiedzie. W domu pachniało pieczenią, a dzieci biegały dookoła. Kiedy drzwi otworzyły się, jakby próbowały się uwolnić. Do środka wszedł Alex z dziewczyną na ramieniu, wyglądającą jakby właśnie zeszła z plaży, a nie z rodzinnego spotkania. Jej sukienka była tak krótka, że Mark aż się zakrztusił herbatą. Rodzino, poznajcie Lisę. Alex ogłasza, cały dumny, jakby wygrał nagrodę. Mój narzeczony. I zgadnij co. Będziemy mieli dziecko. Pokój zamilkł. Można było usłyszeć spadającą szpilkę. Mark kaszlał, mama zastygła z półotwartymi ustami, a ja tylko się gapiłam, myśląc, znowu to samo. Alex, odbiło ci? Nie mogłam się powstrzymać. Ledwo potrafisz o siebie zadbać. Lisa, ręce na biodrach, patrzy na mnie jak na coś, w co wdepnęła. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, dziękuję. I nie potrzebujemy negatywów, prawda, kochanie? Alex kiwa głową, obejmując ją ramieniem. Tak, świetnie nam idzie. Prawda, mamo, mama, niech ją Bóg błogosławi, próbuję znaleźć słowa. Tak, gratulacje. Ale, Alex, przemyślałaś to? Dziecko to duża odpowiedzialność. Oczywiście, że nie. Mruknęłam, zyskując spojrzenie obojga. Posłuchaj, Hanna. Alex odparł. Nie potrzebuję od ciebie wykładu. Wszystko będzie dobrze. Prawda, Lisą? Lisa uśmiechnęła się. Jak najbardziej. I oczywiście będziemy potrzebować trochę pomocy. Zaczynając od mieszkania tutaj przez jakiś czas. Prawie zakrztusiłem się własną plwociną. Zamieszkać tutaj. Z mamą? Żartujesz sobie, dlaczego nie? Warknęła Lisa. Przecież nie mamy dokąd pójść. I to nie na zawsze, tylko dopóki Alex nie znajdzie nowej pracy. A kiedy to będzie? Nie mogłam powstrzymać sarkazmu. Planujesz intensywnie szukać pracy między sesjami grania? Alex po prostu wzruszył ramionami, zupełnie swobodnie. Coś wymyślę.
Zawsze to robię. Mama w końcu się odezwała, próbując załagodzić sytuację. Cóż, poradzimy sobie. Zawsze tak robimy. Prawda, Hanna? Spojrzałam na nią, na rezygnację w jej oczach i serce mi zamarło. Tak, mamo. Zawsze dajemy radę. Potem kolacja była napięta. Mark rzucał mi takie spojrzenia, jakby przygotowywał się na burzę, o której wiedział, że nadchodzi. A ja, ja tylko próbowałam owijać głowę wokół cyrku, jakim miało stać się moje życie. Po kolacji, gdy dzieci były już w łóżkach, a Mark pomagał mamie zmywać naczynia, osaczyłam Aleksa w salonie. Nie możesz tak dalej robić. Zrzucać swoje problemy na mamę, na mnie. To niesprawiedliwe. Alex, wylegując się, jakby był właścicielem tego miejsca, tylko wzruszył ramionami. Co mam powiedzieć, Hanna? Życie jest ciężkie. Staram się jak mogę. Starasz się. Byłam wściekła. Wciągasz w to ciężarną dziewczynę. Oczekując, że wszyscy inni wezmą to na siebie. Hej, Lisa krzyknęła z kuchni. Uważaj, jak o nas mówisz. Wzięłam głęboki oddech, licząc w głowie do dziesięciu. Kłótnie niczego nie rozwiążą. Nie z Aleksem. Nie teraz. Po prostu spróbuj choć raz pomyśleć o kimś innym niż o sobie, powiedziałam w końcu, bardziej zmęczona niż zła. Alex tylko na mnie spojrzał i przez chwilę wydawało mi się, że dostrzegłam w nim coś na kształt poczucia winy. Ale potem się uśmiechnął, tym beztroskim, lekkomyślnym uśmiechem, który zawsze zwiastował kłopoty. Poradzimy sobie, siostrzyczko. Zawsze sobie radzimy. Kiedy poszłam pomóc z naczyniami. Zostawiając Aleksa z jego iluzjami, nie mogłam pozbyć się wrażenia, że wszyscy jesteśmy na krawędzi czegoś wielkiego. I to nie w dobry sposób. Ale jak mówiła mama, poradzimy sobie. Bo tak właśnie robią rodziny, prawda, nawet gdy jedna z nich ma zostać wywrócona do góry nogami. Wprowadzenie się Aleksa i Lisy było jak zaproszenie huraganu do domu i nadzieja, że tylko podleje rośliny. Od pierwszego dnia równowaga w naszym rodzinnym domu została zachwiana. Mama starała się zachować optymizm, ale widziałem w jej oczach napięcie. Pewnego ranka wpadłem do mamy i zastałem chaos. Piętrzące się naczynia, zapomniane pranie i Lisa wylegująca się na kanapie, jakby była właścicielką tego miejsca, przewijając swój telefon. Aleksa nigdzie nie było widać, prawdopodobnie spał lub udawał, że śpi. Dzień dobry, Lisą, powiedziałam, zachowując neutralny ton głosu. Potrzebujesz pomocy? Ledwo podniosła wzrok. Nie, wszystko w porządku. Po prostu odpoczywam. No wiesz, dla dziecka. No tak. Dziecko. Rozejrzałam się po bałaganie. A Alex wzruszyła ramionami.
Może śpi? Nie mam go na oku. Oczywiście, że nie. Po co zaczynać teraz? Westchnęłam i zaczęłam się zbierać. Mama weszła, jej uśmiech był trochę zbyt wymuszony. Hanna, nie musisz tego robić. Nie mam nic przeciwko, mamo. Nie mogę pozwolić, żebyś radziła sobie z tym wszystkim sama. Lisa obserwowała nas, nie ruszając się ani o centymetr. Jesteś taka dobra dla swojej mamy, powiedziała, a ja nie mogłam stwierdzić, czy jest sarkastyczna. Ktoś musi być. Mruknęłam, rzucając jej spojrzenie. Uśmiechnęła się tylko, niezrażona. Później przyłapałam Aleksa w kuchni, szperającego w lodówce. Miło, że dołączyłaś do żywych. Warknąłem. Twoja narzeczona poczuła się jak w domu. Wziął napój gazowany, nie patrząc na mnie. Tak, cóż, jest w ciąży. Musi odpocząć. A ty jaką masz wymówkę? Oparł się o ladę, zupełnie swobodnie. Szukam pracy, w porządku. Nie jest tam łatwo. Mogłeś mnie oszukać. Wygląda na to, że twoja pełnoetatowa praca to unikanie odpowiedzialności. Przewrócił oczami, otwierając napój gazowany. Dlaczego zawsze musisz zajmować się moją sprawą, Hanna? Zajmuję się tym. Masz na myśli to, że mama też po tobie sprząta? Nie miał na to odpowiedzi. Po prostu usiadł i wzruszył ramionami. Ostatnia kropla nad i przyszła, gdy Lisa ogłosiła, że chcą urządzić małe wesele w domu. Nic wyszukanego, powiedziała, przedstawiając plany, które brzmiały zupełnie inaczej. Po prostu coś niezapomnianego. Spojrzałem na mamę, która starała się ukryć zmartwienie. Kropka, a jak zamierzasz zapłacić za to małe wesele? Alex wtrącił się. Pomyśleliśmy, że mama mogłaby pomóc, no wiesz, jako prezent. Roześmiałam się. Albo to, albo krzyk. Żartujesz, prawda? Chcesz od niej czegoś więcej. Lisa wstała, opierając ręce na biodrach. Kropka, nie prosimy o wiele. Tylko o małą pomoc. Mała pomoc? Byłem teraz wściekły. Odkąd tu jesteś, nie robisz nic poza braniem. Mama ma stały dochód, a ty planujesz wesele, jakby była z pieniędzy. Alex próbował interweniować. Hanna, daj spokój, to tylko. Nie, Alex. Wystarczy. Ty też musisz zacząć brać odpowiedzialność za swoje życie. Mama nie jest twoim osobistym bankomatem. Twarz Lisy poczerwieniała i przez chwilę myślałam, że zacznie krzyczeć. Ale ona tylko zadrwiła. W porządku. Poradzimy sobie sami.
Tak, powiedziałem. Ty to zrób. Wychodząc, powiedziałem mamie. Nie pozwól, żeby cię zmuszali do płacenia za cokolwiek. Nadszedł czas, by nauczyli się wartości pieniądza. Mama skinęła głową, ale widziałem konflikt w jej oczach. Chciała pomóc Aleksowi, ale wiedziała, że na dłuższą metę to nie pomoże. Tej nocy rozmawialiśmy o tym z Markiem. Nie możesz ciągle toczyć ich bitew, Hanna. Powiedział, a ja wiedziałam, że ma rację. Ale nie chodziło tylko o toczenie bitew. Chodziło o ochronę mamy przed wykorzystaniem. Następnego dnia jasno powiedziałam Aleksowi i Lisie. Jesteście dorośli. Czas się tak zachowywać. Koniec z rozdawnictwem. Chcecie ślubu, życia. Musicie na to zapracować. Ich reakcja była mieszanką szoku i złości, ale byłem nieugięty. To była pobudka, której potrzebowali, niezależnie od tego, czy to doceniali, czy nie. Pojawienie się nowego członka rodziny powinno być radosną okazją i w pewnym sensie było. Lisa urodziła ślicznego chłopca, który wywołał uśmiech na twarzach wszystkich, a zwłaszcza mamy. Była w niebo wzięta, całkowicie pochłonięta swoim nowym wnukiem. Ale radość była mieczem obosiecznym. To mama, a nie Alex czy Lisa, zajmowała się większością opieki nad maluchem. Obserwowanie jej żonglowania wnukiem, obok wszystkiego innego, było zarówno rozgrzewające, jak i łamiące serce. Podejście Aleksa i Lisy do rodzicielstwa było, powiedzmy, bezobsługowe. Podczas gdy mama gruchała i przytulała dziecko, Alex był przyklejony do ekranu komputera, a Lisa częściej niż nie traktowała ich wszystkich jak swój osobisty plac zabaw. Kontrast nie mógł być większy. Życie u mamy zamieniło się w codzienną operę mydlaną, bez scenariuszowego rozwiązania na końcu każdego odcinka. Podczas jednej z moich wizyt przyłapałam mamę na przeglądaniu stosu paragonów, które z łatwością można by pomylić z powieścią, z wydatkami, które sprawiały, że łzawiły mi oczy. Designerskie stroje, biżuteria, luksusowe przedmioty, które z daleka zdradzały ekstrawagancję. I był tam Alex, pogrążony w swoim wirtualnym świecie, nieświadomy tego, że ten prawdziwy rozpada się wokół niego, a jego nowonarodzony syn jest tylko tłem dla jego przygód w grach. Alex, czy nie nadszedł czas, abyś zatrzymał się i może, nie wiem, poszukał pracy? Moja próba rozbawienia nie pomogła mu się skupić. Chrząknął coś niezrozumiałego, ani razu nie odrywając wzroku od ekranu. Pracuję nad tym, mamrotał, ta sama stara piosenka i taniec. Alisa. To, wskazałem na górę paragonów, niezbyt pomaga. Wzruszył ramionami, gestem, który wyrażał wszechświat obojętności. Obróciłam się do mamy. Jak możesz tak po prostu siedzieć i patrzeć, jak cię drenują?
Po stronie mamy rozległ się dźwięk tak ciężki, że zdawał się nieść ciężar całego świata. To tylko pieniądze, Hanna. Nie mogę przez to stracić wnuka. W tym momencie weszła Lisa, obładowana torbami z zakupami, z triumfalnym uśmiechem na twarzy. Nie ma to jak mała terapia zakupowa. Ogłosiła, rzucając swoje łupy na stół, jakby wróciła z udanego polowania. Terapia? Raczej kradzież. Mama nie wytrzyma, Lisą. Jej oczy zwęziły się, a głos stał się zimny i ostry jak lód. Może więc powinniśmy po prostu wyjść. Zobaczymy, jak często mama będzie potem widywać wnuka. Wątek zawisł w powietrzu, toksyczna chmura, która groziła uduszeniem nas wszystkich. Spojrzałem na mamę w poszukiwaniu oznak oburzenia, ale ona odpowiedziała mi zrezygnowanym potrząśnięciem głowy, niemym błaganiem, by dać sobie spokój. Później, w zaciszu kuchni, spróbowałam jeszcze raz. Nie możesz im na to pozwolić, mamo. To nie w porządku. Kontynuowała swój rytuał picia herbaty, uspokajająco kontrastując z burzą szalejącą w mojej piersi. Wiem, kochanie. Ale jaki mam wybór, to mój wnuk. Musi być jakaś granica, mamo. Wchodzą ci na głowę. Podała mi filiżankę herbaty, a jej oczy zamknęły się na moich z intensywnością, jaką rzadko się widuje. Zajmę się tym, Hanna. Zaufaj mi, mam to pod kontrolą. Kontrolę? To słowo miało gorzki smak. Wygląda raczej na to, że to oni kontrolują ciebie. Poklepała mnie po dłoni gestem, który miał uspokoić. Po prostu mi zaufaj, kochanie. Kiedy wychodziłam, obraz Aleksa zagubionego w innym świecie, podczas gdy Lisa podziwiała swój najnowszy błyszczący bybelou, nie na mnie. Mama mogła myśleć, że panuje nad sytuacją, ale z mojego punktu widzenia wyglądało na to, że wszyscy jesteśmy ciągnięci w dół przez ich ciężar. Kłopoty zaczęły się, gdy mama nagle zachorowała. Jednego dnia czuła się dobrze, a następnego trafiła do szpitala, gdzie okazało się, że jej stan jest poważny. Byłam tam w mgnieniu oka, ledwo zdążyłam chwycić torebkę. Zanim znalazłam się za drzwiami. Szpital stał się moim drugim domem, siedziałam przy jej łóżku, trzymając ją za rękę i modląc się, by przeżyła. Zadzwoniłam do Aleksa, próbowałam dodzwonić się do niego i Lisy, mówiąc im, że mama jest chora, jest w szpitalu. Musicie przyjechać, teraz. Kropka, ale dostałem tylko wymówki. Kropka, jesteśmy teraz trochę uwiązani, Hanna. Wiesz, jak to jest. Alex by powiedział, albo Lisa by się wtrąciła, że mamy już plany. Nie możemy tak po prostu rzucić wszystkiego. Plany.
Racja. Ich kalendarz towarzyski był najwyraźniej ważniejszy niż chora matka leżąca w szpitalnym łóżku. Nie mogłem w to uwierzyć. Nie mogłam zrozumieć, jak mogli po prostu kontynuować swoje życie, imprezując i żyjąc, podczas gdy mama walczyła o swoje. Pracowałem na oparach między pracą, dziećmi, a teraz jeszcze to. Kropka, ale nie miałam luksusu bycia uwiązaną lub posiadania planów. Mama mnie potrzebowała, więc tam byłem. Każdego dnia, mając nadzieję na jakąś poprawę, na to, że się obudzi i powie mi, że wszystko będzie dobrze. Dwa miesiące tego piekła, a potem nagle, gdy zachorowała, odeszła. Byłem przy niej, trzymałem ją za rękę, mówiłem, że ją kocham, że wszystkim się zajmę, żeby się nie martwiła. A gdzie byli Alex i Lisa? Na zewnątrz. Żyli swoim życiem, nie przejmując się niczym, nawet nie sprawdzając, czy mama lub ich syn ich potrzebują. Pogrzeb był plamą twarzy, kondolencji i przytłaczającego poczucia straty. Ale Lisa w swojej ledwo widocznej czarnej sukience zdołała się wyróżnić, przyciągając pełne dezaprobaty spojrzenia i szepty od wszystkich. Alex był tak samo zdystansowany, nie wykazując żadnych oznak żalu, prawie jakby poczuł ulgę, że to już koniec. Dzień później poszłam do domu mamy, chcąc poczuć jej obecność, ale spotkałam się z szyderczą miną Lisy. Szukasz czegoś, Hanna, zadrwiła, blokując drzwi. Muszę zabrać kilka rzeczy mamy, powiedziałam, starając się zachować spokój. Myślę, że się mylisz. To jest teraz nasz dom. Nie masz tu nic do roboty, odpowiedziała, uśmiechając się. Alex podszedł za nią z zadowolonym wyrazem twarzy. Tak, Hanna, mama zmieniła testament. Wszystko jest teraz nasze. Może powinnaś była spędzać mniej czasu w szpitalu, a więcej na zabezpieczaniu swojego spadku. Zaniemówiłam, złość i niedowierzanie wirowały we mnie. Nie mówisz poważnie. Mama by tego nie zrobiła. Wzruszył ramionami, ciesząc się każdą chwilą mojego niepokoju. Wiesz, w co chcesz. Ale nie jesteś tu mile widziany. Lisa roześmiała się, rozkoszując się spektaklem. Chyba powinieneś być dla nas milszy, C E O. Ich okrucieństwo mocno mnie uderzyło, ale nie miałem zamiaru pokazywać im, jak bardzo. Zobaczymy, co powie na to notariusz. Udało mi się powiedzieć, mój głos był zimny. Powodzenia. Alex zawołał, gdy odchodziłam, ich śmiech odbijał się echem za mną. Tydzień po całym dramacie pogrzebowym wszyscy wylądowaliśmy w biurze notariusza, miejscu, o którym nigdy nie myślałam, że będę toczyć rodzinną bitwę. Powietrze było gęste od napięcia, które można było kroić nożem. Alex i Lisa uśmiechali się, jakby już wygrali na loterii, ale miałem w rękawie kartę, której się nie spodziewali. Notariusz odchrząknął, a w pokoju zapadła martwa cisza.
Wilmeste, o którym mówił Alex Kramer. Zaczął, spoglądając na mojego brata, nie jest ostatnią wolą. Twoja matka złożyła tu kolejną wizytę razem z Hanna, by sporządzić ostateczny dokument. Twarz Lisy przybrała odcień, o którym nie wiedziałem, że istnieje. Co to do cholery ma znaczyć, splunęła, jej głos był jak jad. To znaczy, powiedziałem spokojnym głosem, że mama wiedziała lepiej. Zostawiła dom mnie, a nie tobie. Notariusz skinął głową. W rzeczy samej. Dom należy do Hanna. Alex podskoczył, jego twarz poczerwieniała. To jakaś bzdura. Ona by tego nie zrobiła. Lisa też była na nogach, wykrzykując pod moim adresem obelgi, które przyprawiłyby marynarza o rumieniec. Notariusz podniósł rękę, wzywając do ciszy. To nie wszystko. Jeśli okaże się, że wywierano jakiekolwiek naciski w celu zmiany testamentu, mogą zostać podjęte kroki prawne. Alex, wciąż wściekły, odparł. Ja też jestem jej synem. Zasługuję na połowę wszystkiego. Notariusz, niezrażony, wyciągnął kolejny dokument. Twoja matka przewidziała takie roszczenie. Dlatego podzieliła pieniądze na dwie równe części. Przerwał jednak, patrząc wprost na Alexa. Odliczyła od twojej części wszystkie pieniądze, które ty i twoja żona otrzymaliście podczas waszego małżeństwa. Można by usłyszeć, jak upada szpilka. Ile w takim razie zostało? Głos Alexa był ledwie szeptem. Dziesięć tysięcy dolarów, odpowiedział notariusz. Krzyk Lisy można było usłyszeć z odległości mili. Dziesięć tysięcy. Aż tyle. Poczułem mieszankę smutku i ulgi. Mama przejrzała ich chciwość. Wygląda na to, że mama wiedziała, co robi. Powiedziałam to bardziej do siebie niż do kogokolwiek innego. Alex i Lisa byli w szoku. Ich marzenia o łatwych pieniądzach prysły w jednej chwili. Notariusz zasugerował, by wyszli, zanim zrobi się jeszcze bardziej nieprzyjemnie, co też uczynili, ale nie przed rzuceniem w moją stronę kilku innych słów. Po konfrontacji u notariusza sprawy potoczyły się jeszcze szybciej. Alex i jego żona, Lisa, trzymali się domu mamy, jakby byli jego właścicielami. To był bałagan, prawdziwy pokaz cyrkowy, aż zrobiło się tak gorąco, że nie miałem innego wyjścia, jak tylko wezwać policję. Nigdy nie sądziłem, że doczekam dnia, w którym będę musiał wciągnąć policję w rodzinny dramat, ale tak się stało. Kiedy w końcu wyszli, pod czujnym okiem policji, powietrze w domu było inne, jakoś cięższe. Mark i ja rozpoczęliśmy ponure zadanie inwentaryzacji, zwracając uwagę na luki, w których kiedyś znajdowały się rzeczy. Było jasne jak słońce, że wyprzedawali rzeczy mamy.
Serce mi się krajało. Jak mogli to zrobić? Byłam wściekła, gotowa ciągać ich po sądach. Nie mogę w to uwierzyć, Mark. Okradli nas, mamę. Powinniśmy ich pozwać za wszystko, co im zostało. Mark, zawsze głos rozsądku, położył mi rękę na ramieniu. Hanna, wiem, że jesteś zła i masz do tego pełne prawo. Ale pomyśl o tym. Może, tylko może, wykorzystają te pieniądze na coś dobrego. Dla dziecka. Jego słowa uderzyły mnie mocniej, niż się spodziewałam. To była nikła nadzieja. Trzymanie się myśli, że może, tylko może, w końcu zaczną zachowywać się jak odpowiedzialni dorośli dla dobra swojego dziecka. Nie sprawiało to, że to, co zrobili, było słuszne, ale dawało mi odrobinę nadziei, że być może ten cykl zostanie przerwany przez ich syna. W głębi duszy wiedziałem, że Mark ma rację. Ściganie ich zgodnie z prawem po prostu wciągnęłoby nas wszystkich w jeszcze większe błoto i po co szansa na kilka dolarów i więcej bólu serca? Nie, nadszedł czas, aby odpuścić, iść naprzód i skupić się na leczeniu, na budowaniu czegoś lepszego z wraku, który zostawili za sobą. Więc odpuściłem, nie dla nich, ale dla mnie, dla nas. Nadszedł czas, by zamknąć ten rozdział i zacząć od nowa, z nadzieją, że może, tylko może, odnajdą swoją drogę. Miesiące mijały w ciszy, mile widzianej przerwie od chaosu, który rozpraszał nasze życie. Ale spokój bywa ulotny. Dotarły do mnie wieści, że Alex i Lisa pogrążyli się jeszcze bardziej, żyjąc w jakimś podupadłym mieszkaniu. Alex skakał od jednej dorywczej pracy do drugiej, a Lisa uganiała się za bogatymi mężczyznami, zostawiając ich małego synka, mojego siostrzeńca, praktycznie samemu sobie. Słysząc to, poczułem się jak cios w brzuch. Ten dzieciak zasługiwał na coś lepszego, o wiele lepszego niż to, co ta dwójka mogła mu zaoferować. Zacząłem zbierać papiery, dokumenty prawne potrzebne do odebrania im praw rodzicielskich. To była ciężka decyzja, ale każde włókno mojej istoty mówiło mi, że była słuszna. Ten chłopiec potrzebował prawdziwej rodziny, stabilności, a ja byłem zdeterminowany, by mu to zapewnić. Kiedy w końcu zwróciłem się do Aleksa i Lisy z tym pomysłem, przygotowując się na walkę, ich reakcja mnie zaskoczyła. Byli obojętni. Niemal z ulgą pozbyli się odpowiedzialności. Jesteś tego pewna, Hanna? Zapytał Alex. Bez cienia brata, którego kiedyś znałam w jego oczach. Branie na siebie dziecka to dużo. Nie mogłam ukryć obrzydzenia i rozczarowania. To twój syn, Alex. Czy to nic dla ciebie nie znaczy? Lisa, zawsze oportunistka, wzruszyła ramionami. Jeśli uważasz, że możesz zapewnić mu lepsze życie, to czemu nie?
Mamy własne życie, które musimy sobie ułożyć. Ich lekceważące podejście do krwi i kości zagotowało moją krew, ale przełknąłem gniew. Tu chodziło o niego, nie o nich. Tak, jestem pewien. Bardziej niż kiedykolwiek. Będzie kochany i otoczony opieką. To więcej niż kiedykolwiek mu zaoferowałaś. Papierkowa robota była prosta, ich podpisy szybkie i pozbawione emocji. Gdy odchodziłem z dokumentami w ręku, było to słodko-gorzkie zwycięstwo. Ten mały chłopiec miał teraz szansę na prawdziwą rodzinę ze mną i Markiem. Minęło kilka spokojnych miesięcy, cisza ze strony Aleksa i Lisy mówiła wiele. Zniknęli z sieci, nie odpowiadali na żadne telefony, nie było po nich śladów w ich ostatnim znanym miejscu. Zastanawiałem się nad pomysłem zaangażowania władz, zastanawiając się, czy następnym krokiem nie będzie ogłoszenie zaginięcia. W międzyczasie nasze domy wypełniły się innym rodzajem hałasu, radosnym chaosem dzieci i ich bezgraniczną energią. Nasz mały siostrzeniec, teraz już trzecie dziecko, zadomowił się tak, jakby był tu od zawsze. Moje dzieci, błogosławię je, przylgnęły do niego jak kaczki do wody, obsypując go miłością i uwagą, która jest zarówno rozgrzewająca, jak i nieco przytłaczająca. Zbudujemy największy fort, jaki kiedykolwiek widział ten salon, deklaruje moja najstarsza, zbierając wojska z błyskiem w oczach, który mógłby przyćmić słońce. Maluch, ledwo rozumiejący, ale chętny, klaszcze w dłonie z radości, a na jego twarzy pojawia się szczerbaty uśmiech. Fort, fort, powtarza, potykając się o słowa, ale jego entuzjazm jest wyraźny. Mark i ja przeprowadziliśmy się do starego domu mamy, rozległego miejsca, które kiedyś wydawało się zbyt rozległe. Ale teraz wydaje się w sam raz. Jest tam pokój na każdy nastrój, miejsce na każdy śmiech i kącik na każdy wyszeptany sekret. Stało się domem w najprawdziwszym tego słowa znaczeniu, wypełnionym wspomnieniami, które odświeżamy każdego dnia. Nigdy nie sądziłam, że zapełnimy to miejsce. Myślę na głos pewnego wieczoru, obserwując, jak dzieci zamieniają salon w labirynt poduszek i koców. Mark obejmuje mnie ramieniem, przyciągając do siebie. Zawsze mieliśmy przestrzeń, potrzebowaliśmy tylko odpowiednich ludzi, by ją wypełnić. I ma rację. Ten dom, niegdyś odbijający się echem przeszłości, teraz tętni teraźniejszością i szeptami, obietnicami przyszłości. Jeśli chodzi o Aleksa i Lisę, ich nieobecność jest pustką, ale nie taką, która wysysa z nas życie. Jeśli już, to dała nam jasność, cel. Zbudowaliśmy coś solidnego, coś prawdziwego z wraku, który po sobie zostawili. Przewróciliśmy stronę, rozpoczęliśmy nowy rozdział. W tej historii wszyscy jesteśmy dokładnie tam, gdzie powinniśmy być.